Rzeczywiście w Afryce jest większe przywiązanie do prawa naturalnego i tak, do takiej religijności naturalnej, ale też w związku z tym można się zapytać, kto jest bardziej zapóźniony cywilizacyjnie. Ja pamiętam, że kiedy właśnie przyjechał tutaj do Polski ksiądz Bashobora z Ugandy. Zresztą to też jest bardzo ciekawe, że zmieniają się kierunki misyjne, że dzisiaj przyjeżdżają misjonarze z Afryki ewangelizować Europę. Ale kiedy on przyjechał, to zwrócił uwagę na ciekawą rzecz. Mianowicie powiedział, że kiedy przybywali misjonarze europejscy do Afryki, to kazali nam zdejmować kolczyki, z, wyjmować z nosów, z całego ciała, kazali, zabraniali tatuaży, bo twierdzi, że to mają tylko barbarzyńcy. No i rzeczywiście myśmy, myśmy Afrykanie, jak mówił Bashobora, przestali się kolczykować, przestali tatuować. Przyjeżdżamy do Europy, patrzymy, a tu całe masy zakolczykowanych, wytatuowanych ludzi. I teraz jest pytanie, no sami nam mówiliście, że to przejaw barbarzyństwa, więc kto tutaj jest barbarzyńcą? Więc widzimy takie odwrócenie namacalne wręcz tej sytuacji. Ale o Kościele afrykańskim warto powiedzieć, że jest to kontynent, gdzie najwięcej chrześcijan przybywa co roku, bo jeszcze na początku dwudziestego wieku tam milion było tylko chrześcijan, katolików, a dzisiaj jest dwieście sześćdziesiąt pięć milionów. I to jest przyrost nie tylko ilościowy, ale jakościowy, można powiedzieć, bo oni są rzeczywiście najbardziej przeciwni tym wszystkim destrukcyjnym prądom, które podmywają Kościół na Zachodzie, chociażby jak akceptacja dla, dla antykoncepcji, dla aborcji, czy, czy te postulaty L G B T. Z drugiej strony Afryka jest jedynym też kontynentem na świecie, gdzie stale rośnie liczba kleryków w seminariach. Jest też kontynentem, gdzie mamy największą frekwencję osób co niedzielę na mszach. No, takim absolutnym rekordzistą jest Nigeria, dziewięćdziesiąt cztery procent, Kenia siedemdziesiąt trzy procent. I to ciekawe, że Nigeria jest krajem, w którym Kościół jest prześladowany, zwłaszcza w tych prowincjach północno-wschodnich, gdzie gdzie panuje właściwie Boko Haram, czyli ta radykalna organizacja dżihadystyczna mordująca chrześcijan. Więc widzimy tą żywotność, tą dynamikę chrześcijaństwa i także katolicyzmu na czarnym kontynencie. Oczywiście jest to pytanie, które zadaje Paweł Lisicki, czy ten napór tych pieniędzy, ten napływ pieniędzy z Zachodu nie sprawi, że, że ta tama skruszeje. W tej chwili trudno to powiedzieć, ale widać ten, ten opór jednak, którego wcześniej nie było. Wcześniej na przykład nie do pomyślenia było, żeby czarnoskórzy hierarchowie sprzeciwili się białym. I opowiadał pewien biskup polski, że na jednym z synodów siedział obok biskupa czarnoskórego i widać było, że w tym czarnoskórym wszystko się gotowało, kiedy słyszał te różne liberalne postulaty postępowych duchownych, ale siedział cicho. I kiedy go ten polski hierarcha zapytał, no dlaczego on nie wstanie, nie zaprotestuje, to on tak palcem dotknął swojej skóry, no i powiedział, bo ja jestem czarny. Że jakby nie mieściło się wtedy w psychice ludów afrykańskich, żeby się przeciwstawić, powiedzieć nie białym. Że jednak ten syndrom postkolonialny był tak głęboko zakorzeniony, że uniemożliwiał sprzeciw. A tutaj widzimy sprzeciw całego kontynentu amerykańskiego. Po pierwsze, jeżeli chodzi o biskupów anglikańskich, bo z podobnych powodów nastąpiło całkowite zerwanie i pęknięcie wewnątrz Kościoła anglikańskiego, gdzie kościoły tak zwanego globalnego południa, zwłaszcza anglikańskie kościoły w Afryce, oderwały się od macierzystego kościoła Anglii, powiedziały, że to one są prawdziwym kościołem anglikańskim, a arcybiskup Canterbury zdradził, ponieważ zgodził się na małżeństwa homoseksualne, tak zwane małżeństwa homoseksualne. I teraz widzimy analogiczny sprzeciw w przypadku Fiducia Supplicans, również wszystkich kościołów afrykańskich Czarnego Lądu. Co ciekawe, odmienne zdanie zajęli tylko biskupi Afryki Północnej, Magrebu, ale tam są biali biskupi. Czyli ci biali biskupi Afryki z północy, oni przyklepali to błogosławienie par homoseksualnych, a ci czarnoskórzy już z głębi Czarnego Lądu powiedzieli stanowczo nie.
I co ciekawe, już wcześniej ta siła Kościoła katolickiego w Afryce, ona spowodowała, że Afryka nie podryfowała w kierunku komunizmu, że jednak Kościół był tym elementem, który uniemożliwił w wielu krajach skomunizowanie tamtejszych ziem. I pamiętam, że w dwa tysiące pierwszym roku wyszła taka książka Chrześcijaństwo w przyszłości, takiego amerykańskiego badacza Philipa Jenkinsa, i on tam pisze, że w pierwszych wiekach chrześcijaństwa, kiedy centrum cywilizacji było w basenie Morza Śródziemnego, to ówcześni Rzymianie patrzyli jak na barbarzyńców, na te ludy na północ od, od Dunaju, czyli tam, gdzie dzisiaj są, gdzie były plemiona germańskie, później słowiańskie, jak na barbarzyńców nieokrzesanych, wśród których no, niemożliwa jest żadna bardziej wyrafinowana myśl, a tym bardziej teologiczna. No, ale okazało się, że z czasem centra chrześcijaństwa też przeniosły się tam na, na północ. Być może my dzisiaj też patrzymy z takim poczuciem wyższości na te ludy afrykańskie, zastanawiając się, czy one są zdolne do tworzenia wyrafinowanych dzieł teologicznych, tak? Do bardziej subtelnej myśli chrześcijańskiej, no ale, ale kto wie, w pierwszych wiekach chrześcijaństwa taką kolebką Kościoła była Afryka Północna i Azja Mniejsza, gdzie dzisiaj kościoły są resztówką. To są jednak ziemie muzułmańskie. I kto wie, czy podobny los nie spotka z czasem Europy, która dokonuje dobrowolnej apostazji, a ciężar chrześcijaństwa przeniesie się właśnie do Afryki czy Azji.